Na zakończenie sezonu pierwszej ligi piłkarze Olimpii Grudziądz podejmowali drużynę Stomilu Olsztyn, która już wcześniej zapewniła sobie utrzymanie na zapleczu Ekstraklasy. Po spokojnej i mało emocjonującej pierwszej połowie na tablicy wyników widniał bezbramkowy remis. Worek z bramkami rozwiązał się dopiero po przerwie. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie fantastycznym strzałem z dystansu popisał się Adam Banasiak. Na niespełna dwadzieścia minut przed końcem meczu na dwa zero podwyższył zaskakującym uderzeniem Robert Szczot. Na kilka minut przed końcem meczu kontaktową i jak się chwilę później okazało honorową bramkę dla gości zdobył Michał Glanowski.
No, chcieliśmy wygrać, żeby utrzymać te dziewiąte miejsce w tabeli. Wiadomo, nie to, co zakładaliśmy przed sezonem, ale no, chcieliśmy już te dziewiąte utrzymać, a nie spaść się w najgorszym wypadku na dwunaste miejsce. To już by było naszą y, naprawdę porażką już bardzo dużą. A tak jest dziewiąte, jest duży niedosyt. Ale pokazaliśmy w końcówce, że w piłkę grać potrafimy. W trzy mecze zrobiliśmy siedem punktów, więc y, mieliśmy mały, jakby to powiedzieć, niewład możliwości naszych w, w połowie sezonu i dlatego to dziewiąte miejsce. No, na, tak, nasze miejsce to jest tak okolic, w tym roku gdzieś piąte miejsce to było na, na to, co nas było stać na pewno.
Właśnie dzisiaj.
Że było to dobre spotkanie, tak? Sporo było sytuacji. Myślę, że z gry to bardziej chyba nam się te punkty należały, ale taki jest futbol. Tydzień temu w Gdyni to my mieliśmy szczęście i wygraliśmy spotkanie. Taki jest futbol, on nie zawsze jest sprawiedliwy i dzisiaj potwierdziło się to. Ja nie jestem jakby załamany tym, tą porażką, ona nie, nie powoduje żadnych zmian jakby w tabeli. Utrzymujemy się w lidze i za to chciałbym podziękować swoim chłopakom, którzy naprawdę wykonali ciężką robotę w okresie przygotowawczym i, i pokazali, że naprawdę drzemią w nich bardzo duże możliwości, mogą grać jak równy z równym z każdym przeciwnikiem w tej lidze. I mam nadzieję, że tak będzie dalej, że będzie właśnie progres w następnym sezonie. To, to jest bardzo ważne.
No, no, trudno jest zmotywować zespół, kiedy e, każdy ocenia się krytycznie, tak? Ja powiedziałem Zawodnikom swoim, że pierwszą, pierwszą jakby ocenę zaczynam od siebie i każdy, każdy z piłkarzy miał na pewno niedosyt, wiedział, że to miejsce jakby powinno być, powinno być wyższe, patrząc z perspektywy, że potrafiliśmy wygrywać z najlepszymi, no to kiedy, nie wiem, możliwym po osiągnięciu zwycięstwa wariantem jest, jest dziewiąte miejsce w lidze, to, to jest to, jest to szalenie trudne, tak? Jest to szalenie trudne, bo, bo ten prestiż oczywiście jest bardzo ważny, ale ta motywacja no, no jest na pewno, jest na pewno utrudniona, aczkolwiek groziło nam opuszczenie tej pierwszej połowy tabeli i, i to było, to było jakby punktem kulminacyjnym, który w ten sposób próbowałem przekonać swoich zawodników, że zawsze może być jeszcze gorzej, tak?
Piłkarze Olimpii pokonali drużynę Stomilu Olsztyn dwa do jednego i w ostatecznym rozrachunku zajęli dziewiąte miejsce w ligowej tabeli.